10 niesamowitych ciekawostek o AI. Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o sztucznej inteligencji, technologii, która w ostatnich latach dosłownie przeobraziła świat. Z jednej strony ułatwia nam życie, a z drugiej budzi fascynację i czasem odrobinę niepokoju. Dlatego przygotowałem dla Was 10 niezwykłych ciekawostek o AI, o których wielu ludzi nie ma pojęcia. Zostańcie do końca, bo numer 1 naprawdę robi wrażenie. No to zaczynajmy. Dziesiąte: AI potrafi rozpoznawać emocje. Ale nie tak jak my. Choć mogłoby się wydawać, że sztuczna inteligencja rozumie emocje, prawda jest nieco inna. Systemy potrafią analizować mimikę twarzy, ton głosu czy sposób pisania, ale nie czują niczego, tylko dopasowują wzorce. Mimo to, takie algorytmy już dziś wykorzystuje się w rekrutacjach, marketingu czy nawet w badaniach zachowań klientów. Dziewiąty: pierwszy program AI powstał w latach 50. Wiele osób myśli, że AI to wynalazek ostatniego dziesięciolecia. Tymczasem już w 1956 roku matematycy z Dartmouth stworzyli podwaliny pod sztuczną inteligencję. A kilka lat wcześniej, w 1951 roku, powstała jedna z pierwszych gier opartych na AI, umiała grać w warcaby na poziomie początkującym. Komputery były wtedy wielkości szafy. Ósme: sztuczna inteligencja przewiduje. Z wyprzedzeniem nawet minutowym. AI w systemach transportu potrafi przewidzieć korki, opóźnienia, a nawet ryzyko kolizji na podstawie zachowania kierowców. Algorytmy analizują ruch pojazdów, pogodę, porę dnia, a w niektórych miastach wspierają zarządzanie sygnalizacją świetlną w czasie rzeczywistym. To właśnie dlatego światła czasem zmieniają się szybciej, niż zdążysz zapytać dlaczego? Siódme: AI pisze książki, muzykę i scenariusze. Już dziś istnieją powieści, które w całości wygenerowały modele językowe. Muzyka tworzona przez AI trafia do reklam, gier czy filmów. Jedne algorytmy komponują jak Mozart, inne jak współcześni artyści elektroniczni. W Hollywood AI pomaga w pisaniu scenariuszy, tworzeniu koncept artów i planowaniu ujęć filmowych. Szóste: roboty konwersacyjne zdały test Turinga. Częściowo. Test Turinga to klasyczne pytanie, czy potrafisz odróżnić rozmowę z człowiekiem od rozmowy z maszyną. W niektórych eksperymentach chatboty oszukały jury, choć zwykle używały trików, na przykład udawały nastolatków, by ich błędy językowe nie były podejrzane. Czy to znaczy, że maszyny myślą? Jeszcze nie, ale komunikują się coraz lepiej. Piąte: AI pomaga odkrywać nowe leki. W medycynie AI przyspiesza proces projektowania leków z kilku lat do kilku miesięcy. Algorytmy przewidują, jak cząsteczki będą oddziaływać z ludzkim organizmem, co wcześniej wymagało tysiące eksperymentów.
Dzięki temu powstają terapie celowane, które mogą w przyszłości ratować życie milionów pacjentów. Czwarte, sztuczna inteligencja potrafi tworzyć realistyczne twarze, które nie istnieją. Strony generujące fikcyjne twarze, jak This Person Does Not Exist, działają dzięki sieciom GAN, Generative Adversarial Networks. Dwie AI rywalizują ze sobą, jedna tworzy obrazy, druga je krytykuje. Efekt? Ludzie, którzy wyglądają kompletnie prawdziwie, mimo że nie mają żadnego odpowiednika w świecie realnym. Trzecie, AI pokonała mistrzów świata w najtrudniejszych grach. Od szachów, przez Go, aż po gry komputerowe jak StarCraft 2 algorytmy nauczyły się strategii, o których ludzie nawet nie pomyśleli. W 2016 roku AlphaGo pokonał koreańskiego mistrza Lee Sedola, wykonując słynny ruch 37, który do dziś analizują eksperci. Od tamtej pory AI pobiła rekordy w wielu grach wymagających refleksu, logiki i wielowymiarowej strategii. Drugie, AI może poprawiać zdjęcia i nagrania na poziomie, który kiedyś był nieosiągalny. Od usuwania szumów, przez rekonstrukcję szczegółów, aż po zmianę oświetlenia inteligentne narzędzia sprawiają, że nawet zdjęcia z telefonu sprzed 10 lat wyglądają jak z nowej lustrzanki. W filmach AI odrestaurowuje archiwalne materiały, dodaje kolory, stabilizuje obraz i symuluje ruchy kamery. Pierwsze, AI nie jest mądra, ale jest niesamowicie skuteczna. Największa ciekawostka? Sztuczna inteligencja wciąż nie rozumie świata. Nie ma świadomości, samodzielnego myślenia ani intencji. Działa na podstawie matematyki, statystyki, danych i wzorców. A mimo to potrafi wykonywać zadania, które jeszcze kilka lat temu wydawały się niemożliwe. To właśnie sprawia, że AI jest jednocześnie fascynująca i nieprzewidywalna i dlatego tak ważne jest, aby mądrze ją rozwijać. Daj znać w komentarzu, która ciekawostka zaskoczyła Cię najbardziej. Jeżeli chcesz kolejną część lub film o tym, jak AI zmieni świat w najbliższych latach, koniecznie napisz. A jeśli film Ci się spodobał, zostaw subę i łapkę w górę. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.